Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam. Dzisiaj mamy 1 stycznia. Jest nowy rok, który zaczynamy w liturgii uroczystością Theotokos, czyli Maryi Świętej Bożej Rodzicielki. Na progu tego nowego czasu życzę, żeby ten czas był dla nas czasem w pełni błogosławionym i aby te błogosławieństwa, o których dzisiaj będziemy czytać i rozważać w Bożym Słowie, aby one w naszym życiu się wypełniały pod opieką Maryi Świętej Bożej Rodzicielki. A gdyby ktoś chciał i jeszcze nie słuchał nagrania ze spotkania ludzi Maryi pod tytułem Theotokos, Theotokos to po grecku znaczy Święta Boża Rodzicielka, to wysyłałam to nagranie na różne grupy, albo jest też na kanale pod nazwą WspolnotaHioba na YouTubie. Zachęcam do odsłuchania, bo bardziej wtedy zrozumiemy ten tytuł Maryi, Theotokos. Dzisiaj w pierwszym czytaniu mamy czytanie z Księgi Liczb. To jest takie bardzo słynne czytanie, w którym Pan mówi do Mojżesza, że ma powiedzieć Aaronowi i jego synom, jak mają błogosławić Izraelitom. Że mają mówić, że niech cię Pan błogosławi, niech rozpromieni swoje oblicze nad tobą, niech cię obdarzy swą łaską, niech zwróci ku tobie swoje oblicze, niech cię obdarzy pokojem. I można by sobie dzisiaj zadać przy tym czytaniu takie pytanie, no czemu Bóg sam nie błogosławi? Co, nie może? No oczywiście, że może i to sam Bóg nam błogosławi przez ludzi. Ale dzisiaj u progu nowego roku, już jakby w pierwszych sekundach tego nowego czasu, Bóg nam przypomina, że Jego błogosławieństwo, Jego miłość dociera do nas przez ludzi. I my od ludzi też przyjmujemy Boże błogosławieństwo. Dzięki świadectwu wiary innych ludzi my możemy wierzyć, ale też my możemy stawać się błogosławieństwem dla innych i dawać świadectwo naszej wiary. I to jest bardzo piękne i to jest bardzo ważna taka zależność we wspólnocie ludzi wierzących. Dalej w tym psalmie responsoryjnym śpiewamy: Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Wołamy, żeby Bóg się nad nami zlitował, żeby nam błogosławił, żeby ukazał nad nami swoje pogodne oblicze. I to wyrażenie pogodne oblicze, no, mnie osobiście zawsze daje dużo do myślenia, bo kiedy widzimy człowieka, który w relacji, na przykład w rozmowie czy w spotkaniu ma w stosunku do mnie pogodne oblicze, no to mamy w sobie takie przekonanie, że ten człowiek jest mi życzliwy.
Nie? I kiedy warto sobie wyobrazić właśnie Boga, który to rozpromienia to swoje oblicze nade mną, że On mnie widzi i po prostu się mną cieszy. To czasami, zwłaszcza na dworcach, można zobaczyć takie sytuacje, jak ktoś oczekuje na kogoś, na jakiegoś podróżnego, który wysiada z pociągu i tak z daleka się rozpromienia czyjaś twarz, bo zobaczył tę osobę zapewne kochaną, bo na nią czeka. Tak samo Bóg rozpromienia się nad nami. Kiedy Bóg na nas patrzy, On na nas zawsze patrzy z życzliwością, patrzy z miłością i to Jego oblicze jest rozpromienione takim pogodnym uśmiechem. A potem mamy czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów i to jest absolutnie niezwykłe czytanie, w którym czytamy takie słowa. Bracia, gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg zesłał do serc naszych ducha Syna swego, który woła Abba, Ojcze, a zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Dzisiaj tak jakby święta Boża Rodzicielka, która jest patronką tego dnia, jakby przez to słowo też nam przypominała, jesteś dzieckiem Boga. Masz prawo mówić do Boga tatusiu. Tatusiu. To jest niezwykła relacja. I zobaczcie, to na samym początku nowego roku Bóg nam to przypomina, że On rozpromienia się, kiedy na nas patrzy, bo On zawsze ma dla nas spojrzenie Ojca. A spojrzenie Ojca, tego Ojca Niebieskiego, to jest zawsze spojrzenie miłujące. I bez względu na to, jakie mieliśmy doświadczenie swojego ziemskiego Ojca, czasami może groźnego, karzącego, odpychającego, to Bóg, który jest dla nas Ojcem, jest dla nas miłością. I w Duchu Świętym, kiedy to Duch Święty pobudza nas do modlitwy, będzie nas też czynił zdolnymi wewnętrznie do tego, aby odkrywać Boga jako Ojca i wchodzić w relację z Bogiem jako Ojca. A potem mamy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza o pasterzach, którzy udają się do Betlejem, znajdują Maryję, Józefa, niemowlę leżące w żłobie. A Maryja wszystkie te sprawy zachowuje i rozważa je w swoim sercu. I znowu to jest jakby podpowiedź takiej pracy dla nas na cały ten nadchodzący rok. Naśladować w tym Maryję.
Nie podejmować pochopnie decyzji, nie żyć na powierzchni życia, ale właśnie rozważać Boże Słowo, właśnie rozważać to, co dzieje się też w moim życiu, patrzeć na wydarzenia mojego życia i w nich próbować odczytać wolę Bożą, a przede wszystkim zobaczyć to rozpromienione oblicze Ojca nade mną. Maryjo Święta, Boża Rodzicielko, ucz nas tak żyć. Niech każdy dzień nowego roku, tego, który dzisiaj się rozpoczyna, uczy nam właśnie takiego życia. I uczy nas tego, żebyśmy słuchali i Bożego Słowa, i tego, co się mówi o Bogu, i myśleli o tym, żebyśmy częściej nasze myśli zajmowali Bogiem.